Słowik. W Chinach, jak wszystkim wiadomo, cesarz jest Chińczykiem i wszyscy jego dworzanie są również Chińczykami. Dużo lat minęło od czasu tego zdarzenia, ale właśnie dlatego warto je opowiedzieć, gdyż inaczej popadłoby w zapomnienie. Pałac cesarski był najwspanialszym pałacem na świecie. Zbudowany z samej porcelany, tak delikatnej i kruchej, że trzeba było bardzo uważać, żeby czegoś nie potłuc. W ogrodzie rosły wspaniałe kwiaty, a najpiękniejsze miały przytwierdzone srebrne dzwoneczki, aby każdy zwrócił uwagę na ich urodę. Wszystko w ogrodzie cesarza było mądrze urządzone, a rozciągał się on tak daleko, że sam ogrodnik nie wiedział, gdzie się kończy. Za ogrodem zaczynał się wspaniały las z olbrzymimi drzewami i głębokimi jeziorami. A dalej błękitne morze. Było ono tak głębokie, że pod zwieszającymi się konarami drzew mogły przepływać swobodnie okręty. W lesie mieszkał słowik, który przecudnie śpiewał. Nawet biedny rybak, zajęty rozwieszaniem sieci, przestawał pracować, słuchał go i mówił z rozrzewnieniem. Ach, jakież to piękne! Ale niedługo mógł słuchać, bo praca czekała, więc rybak znów zastawiał sieci i zapominał o ptaszku. Następnej zaś nocy rybak przerywał swą pracę i znowu wzdychał. Ach, jakież to piękne! Podróżni z różnych krajów zjeżdżali do stolicy cesarstwa, by podziwiać pałac i ogród. Gdy jednak któryś usłyszał śpiew słowika, mówił zawsze: ze wszystkich tych cudów najpiękniejszy jest śpiew słowika. Podróżni wracali do domu i opowiadali o mieście, pałacu oraz ogrodzie. Uczeni pisali o tym książki, nie zapominali też o słowiku i chwalili go najbardziej. Ci zaś, którzy umieli tworzyć wiersze, opiewali cudownego słowika śpiewającego w lesie nad morzem. Książki te przetłumaczono na wszystkie języki świata i kilka z nich dostało się również w ręce cesarza. Siedział w złotym fotelu i czytał je, kiwając z zadowoleniem głową, gdy opisywano miasto, pałac i ogród. Ze wszystkich tych cudów najpiękniejszy jest śpiew słowika, pisano w książkach. Cóż to znaczy, spytał. Słowik? Nie znam go wcale. Czyż żyje taki ptak w moim państwie? A nawet ogrodzie? Nigdy o nim nie słyszałem. Jak to? Czy mam się dopiero z książek dowiadywać o tej sprawie? Zawołał pewnego dworzanina, który był tak dumny, że zapytany przez kogoś mniej ważnego odpowiadał tylko wzgardliwie. Pff, A przecież pf nawet po chińsku nic nie znaczy. Podobno jest tu taki dziwny ptak, którego nazywają słowikiem, powiedział cesarz. Podobno jego śpiew jest tak piękny, że nie ma nic piękniejszego w moim państwie. Czemu mnie o tym nie powiadomiono? Nic dotąd o nim nie słyszałem, zawołał dworzanin. Nie przedstawiono go nigdy u dworu. Chcę, żeby śpiewał mi dziś wieczorem w pałacu, powiedział cesarz. Cały świat wie, co posiadam, tylko ja o tym nie wiem. Nic dotąd o nim nie słyszałem, powtórzył dworzanin, ale poszukam go i sprowadzę. Dworzanin zaczął biegać ze schodów na schody przez wszystkie sale i krużganki pałacu. Pytał każdego, kogo napotkał, czy słyszał coś o słowiku, ale nikt nic o nim nie wiedział. Wrócił więc do cesarza i oświadczył, że z pewnością jest to bajka wymyślona przez pisarzy. Niech temu, co piszą, wasza cesarska mość nie wierzy, powiedział. Wszystko to kłamstwa, mnóstwo bzdur, po prostu czarna magia. Jak to? Spytał cesarz. Wszak tę książkę przysłał mi możny cesarz Japonii. Nie może być w niej bzdur. Chcę usłyszeć słowika. Musi się tu zjawić dziś wieczór. Obdarzę go moją łaską. Jeśli nie przybędzie, to cały dwór po kolacji zostanie skazany na karę deptania brzucha. Cing pe! Zawołał dworzanin i zaczął znowu biegać ze schodów na schody. A wraz z nim połowa dworu, gdyż nikt nie chciał, aby po kolacji deptano go po brzuchu. Pytano wszędzie o dziwnego słowika, którego znał cały świat, ale nikt na dworze nic o nim nie wiedział. Na koniec mała pomywaczka powiedziała: Słowik? Pewnie, że go znam. Ach, jakże przecudnie śpiewa. Co wieczora zanoszę mojej chorej matce resztki jedzenia i słyszę go, gdy przechodzę nad brzegiem morza. Łzy mi napływają do oczu i wydaje mi się, że czuję pocałunki matki na czole. Dziewczyno, powiedział dworzanin, dam ci stałą posadę na dworze i pozwolę ci się przyglądać, jak ucztuje cesarz. Jeśli tylko zaprowadzisz nas do słowika, bo on musi dziś śpiewać naszemu władcy. Wszyscy dworzanie natychmiast ruszyli za dziewczyną do lasu, a gdy byli w połowie drogi, usłyszeli ryk krowy. Oho, zawołał jeden z podkomorzych. Otóż i nasz słowik. Cóż to za siła tonu w śpiewie tak małego stworzonka? Zaręczam, że już go kiedyś słyszałem. Nie, odparła dziewczyna, to krowa ryczy. Do miejsca, gdzie mieszka słowik, jeszcze bardzo daleko. Nagle w pobliskim bagnie zarechotały żaby. Prześlicznie, zawołał nadworny kapelmistrz. Słuchajcie, brzmi to jak dzwony kościelne.
To żaby, odparła dziewczyna. Ale niedługo usłyszymy śpiew słowika. Wtem słowik zaczął śpiewać. To on, zawołała dziewczyna. Słuchajcie, siedzi tam na gałęzi. I wskazała małego szarego ptaszka na gałęzi drzewa. Czy to możliwe? Zdziwił się dworzanin. Całkiem inaczej go sobie wyobrażałem. Jakże pospolicie wygląda. Ma takie szare piórka. Pewnie stracił wszystkie barwy na widok tak dostojnych osób. Słowiczku, zawołała głośno dziewczyna. Nasz cesarz chce, abyś przed nim zaśpiewał. Z największą chęcią odpowiedział i zaśpiewał jak mógł najlepiej. Brzmi to jak szklane dzwonki, powiedział dworzanin. Patrzcie, jak natęża mały gardziołek. Dziwne, żeśmy go dotąd nie słyszeli. Będzie miał niezwykłe powodzenie u dworu. Czy raz jeszcze zaśpiewać cesarzowi? Spytał Słowik, sądząc, że cesarz jest obecny. Drogi Słowiku, powiedział dworzanin, mam zaszczyt wezwać cię, byś przybył dziś na przyjęcie dworskie, gdzie będziesz mógł oczarować swym śpiewem samego cesarza. Najbardziej lubię śpiewać w lesie, odparł Słowik. Lecz skoro cesarz tego żąda, stawię się wieczorem w pałacu. Przygotowano wspaniałą uroczystość. Porcelanowe posadzki i ściany błyszczały w świetle tysięcy złotych lamp. W krużgankach rozstawiono najpiękniejsze kwiaty, a dzwoneczki na nich dzwoniły tak głośno, że trudno było rozmawiać swobodnie. Na środku sali przed tronem cesarza ustawiono złoty pręt, na którym miał siedzieć Słowik. Zgromadził się cały dwór, a pomywaczce pozwolono stać za drzwiami sali, albowiem posiadała już dworski tytuł nadwornej kucharki. Wszyscy spoglądali na małego szarego ptaszka, któremu cesarz kiwał przychylnie głową. Słowik zaśpiewał tak ślicznie, że cesarzowi łzy napłynęły do oczu i stoczyły się po policzkach. Gdy to ujrzał Słowik, zanucił jeszcze piękniej, aż zamarły wszystkim serca z zachwytu. Cesarz był tak uradowany, że chciał wydać polecenie, by Słowikowi zawieszono na szyi order złotego pantofla. Ale on podziękował, twierdząc, że został już dostatecznie nagrodzony. Widziałem łzy w oczach cesarza, a to jest największy skarb. Łzy cesarza mają wartość niezwykłą. Jestem zupełnie wynagrodzony. Tak powiedział i znowu zaśpiewał przecudnym głosem. Cały dwór był oczarowany. Damy dworu nabierały w usta wody i gdy ktoś z nimi rozmawiał, głośno bulgotały, co miało naśladować śpiew słowika. Nawet służba oddawała hołdy śpiewakowi, a była to rzecz niezwykła, bo takim ludziom trudno było dogodzić. Krótko mówiąc, Słowik miał wielkie powodzenie u dworu.
Postanowiono, że zostanie tu na zawsze. Dano mu piękną klatkę, skąd mógł wyfruwać dwa razy w ciągu dnia i raz w nocy. W takich chwilach towarzyszyło mu 12 służących, którzy trzymali go na jedwabnych wstążkach przymocowanych do jego nóżek, co nie sprawiało mu żadnej przyjemności. Całe miasto mówiło nieustannie o przedziwnym ptaku, a kiedy dwie osoby spotykały się na ulicy, to zamiast powitania jedna z nich mówiła sło, a druga wik. 11 dzieci nazwano jego imieniem, chociaż żadne z nich nie miało śpiewczych zdolności. Pewnego dnia ofiarowano cesarzowi dużą szkatułkę z napisem Słowik. Pewnie nowe dzieło o naszym ptaszku, powiedział cesarz. Ale nie było to nowe dzieło, lecz sztuczny słowik, podobny do żywego, tylko wysadzany gęsto diamentami, rubinami i szafirami. Gdy się go nakręciło, śpiewał te same pieśni, co żywy słowik. A na dodatek poruszał ogonkiem i błyszczał od złota i srebra. Na szyi miał wstążeczkę z napisem: Słowik cesarza Japonii jest niczym w porównaniu ze słowikiem cesarza Chin. To coś niesłychanie pięknego, powiedzieli wszyscy, a ten, który przyniósł sztucznego słowika, otrzymał natychmiast honorowy tytuł cesarskiego dostawcy słowików. Muszą zaśpiewać razem, zawołano. Cóż to będzie za duet? Śpiewali razem, ale poszło im nieszczególnie, gdyż żywy słowik śpiewał z serca, a sztuczny mechanicznie. To nie jest wina mojego słowika, twierdził kapelmistrz. Jest on nieomylny co do taktu i śpiewu według zasad mojej szkoły. Odtąd śpiewał już tylko sztuczny słowik, który zyskał uznanie nie mniejsze od słowika prawdziwego, a o ileż piękniej wyglądał. Kosztowny, błyszczący strój olśniewał wszystkich. 33 razy śpiewał ten sam utwór i nie zmęczył się wcale. Chcieli go nakręcić po raz 34, ale cesarz rozkazał, aby żywy słowik teraz coś zanucił. Lecz gdzież on się podział? Niestety znikł. Odleciał do zielonego lasu przez otwarte okno. Co to ma znaczyć? Zawołał cesarz rozgniewany, zaś dworzanie oburzali się na niewdzięcznego ptaka. To nic, przestali się martwić. Przecież mamy lepszego słowika. Nakręcono go znowu i musiał powtórzyć swą pieśń po raz 34. Ale nikt jej jeszcze nie umiał na pamięć, gdyż była bardzo trudna. Kapelmistrz wychwalał pod niebiosa sztucznego słowika. Uważał, że jest on więcej wart niż żywy, nie tylko z powodu kosztownej powierzchowności, lecz także ze względu na znakomity mechanizm wewnętrzny.
Drodzy państwo, mówił, a zwłaszcza ty, najjaśniejszy panie, zwróćcie uwagę na to, że z żywym słowikiem nigdy nie wiadomo, co zaśpiewa i jak zaśpiewa. A ze sztucznym jest wszystko jasne. Można go sobie otworzyć, pokazać mechanizm, działające walce sprężyny i dowiedzieć się, skąd się bierze tak piękny głos. Takie jest i nasze zdanie, zawołali wszyscy, a wynalazca otrzymał pozwolenie na to, aby najbliższej niedzieli pokazać sztucznego ptaka ludowi. Niech wszyscy usłyszą, jak śpiewa, powiedział cesarz. Mieszkańcy słuchali go z wielkim zachwytem. Wołali: o, podnosząc palce i kiwając głowami. Ale biedni rybacy, którzy słyszeli żywego słowika, mówili: to ładne, nawet podobne trochę do pieśni słowika, ale czegoś tu brak. Czego? Nie wiadomo. Tymczasem żywy słowik został wygnany rozkazem cesarskim z granic chińskiego cesarstwa. Sztucznego ptaka umieszczono na jedwabnej poduszce tuż obok łoża cesarskiego. Naokoło niego rozłożono wszystkie dary, które otrzymał, złoto i klejnoty. Dano mu tytuł cesarskiego śpiewaka i tytuł radcy pierwszej klasy i lewej strony, bo cesarz uważał lewą stronę za godniejszą, gdyż tam leży serce. A ono, nawet u cesarza, leży po lewej stronie. Wynalazca napisał o sztucznym ptaku 25 grubych tomów, a dzieło to było niesłychanie mądre, długie i pełne wymyślnych chińskich wyrażeń. Chociaż było tak trudne, wszyscy twierdzili, że je przeczytali i zrozumieli, bo w przeciwnym razie uważano by ich za głupców i skazano na deptanie po brzuchu. Tak minął rok. Cesarz, dwór i wszyscy Chińczycy znali już każdy ton śpiewu sztucznego ptaka, ale to im się bardzo podobało, bo mogli razem z nim śpiewać. Nawet ulicznicy nucili ci, ci, kluk, kluk, a cesarz śpiewał tak samo. Wszyscy byli zachwyceni. Pewnego wieczoru ptak śpiewał w najlepsze, a cesarz go słuchał, leżąc w łóżku. Nagle coś chrupnęło we wnętrzu ptaka. Trach! Coś pękło. Szur! Kółka zaczęły się obracać jak szalone i wszystko ucichło. Ptak zamilkł. Cesarz wyskoczył z łóżka i posłał po nadwornego lekarza, ale ten nie mógł nic poradzić. Potem posłał po zegarmistrza. Ten z wielkim trudem naprawił słowika, ale oświadczył, że trzeba go oszczędzać, gdyż wszystkie osie i trybiki są już zużyte, a nie można wprawić nowych, gdyż niemożliwe jest wykonanie dokładnie takich samych części. Nastała wielka żałoba.
Raz tylko w roku można było nakręcać sztucznego słowika, a i to narażając się na niebezpieczeństwo, że się zepsuje. Ale wynalazca wygłosił wielką mowę i udowodnił, że sztuczny ptak jest równie dobry jak przedtem. I wszyscy uwierzyli. Minęło 5 lat, kiedy na kraj spadło prawdziwe nieszczęście. Cesarz ciężko zachorował, a lekarze stwierdzili, że nie ma już dla niego ratunku. Wybrano więc następcę, ale lud przywiązany do starego monarchy gromadził się przed pałacem, pytając o jego zdrowie. Pff, odpowiadał im swoim zwyczajem dumny dworzanin i potrząsał głową. Cesarz leżał sztywny i blady na wspaniałym łożu. Dworzanie sądzili, że już zmarł i pospieszyli z hołdami do nowego władcy. Kamerdynerzy zaczęli paplać o tym, co się dzieje, a pokojówki, korzystając z zamieszania, spotkały się na kawie i plotkowały. We wszystkich salach i krużgankach rozłożono grube dywany, by stłumić odgłos kroków. To też w pałacu zapanowała grobowa cisza. Ale cesarz jeszcze nie umarł. Leżał pod aksamitnymi kotarami łoża, a ponad jego głową świecił przez otwarte okna księżyc, oblewając blaskiem cesarza i sztucznego ptaka. Biedny monarcha ledwo mógł oddychać, coś uciskało mu piersi. Otwarł oczy i zobaczył. Śmierć. Siedziała na jego piersiach, włożywszy na głowę koronę, w jednej dłoni trzymając cesarską szablę, a w drugiej chorągiew. A zza kotar wysuwały się dziwaczne postacie. Jedne okropne i straszne, inne zaś uśmiechnięte i łagodne. Były to złe i dobre uczynki cesarza, które wróciły doń w godzinie śmierci, aby z nim opuścić tę ziemię. Czy pamiętasz to? Pytała jedna. Czy pamiętasz to? Pytały wszystkie po kolei, a potem opowiadały różne rzeczy, od których cesarzowi spływał pot z czoła. Nie pamiętam, nie pamiętam, wołał zrozpaczony. Muzyki, muzyki, niech uderzą wielki bęben państwowy, bym nie słyszał tego, co mówią zjawy. Ale zjawy ciągle mówiły i mówiły, a śmierć kiwała głową jak Chińczyk, przytakując ich słowom. Muzyki, muzyki, wołał cesarz. Zaśpiewaj, droga ptaszyno. Dałem ci złoto i klejnoty. Zawiesiłem nawet złoty pantofel na szyi. Zaśpiewaj mi teraz. Ale ptak milczał. Nie było nikogo, kto by go nakręcił, a bez tego śpiewać nie umiał. Śmierć patrzyła pustymi oczodołami na cesarza, a wokół panowała straszliwa, grobowa cisza.
Nagle rozległa się cudowna pieśń. Nucił ją słowik, siedzący na gałęzi za oknem. Posłyszawszy o niedoli cesarza, przyleciał, by go pocieszyć i uspokoić. Przeraźliwe zjawy znikały przy tym śpiewie jedna po drugiej. Krew coraz szybciej krążyła w cesarskich żyłach. Nawet śmierć przestała się kiwać. I słuchając śpiewu, powtarzała tylko: śpiewaj dalej, ptaszku, śpiewaj. Dobrze, powiedział słowik, ale musisz mi oddać tę złotą szablę, chorągiew i koronę cesarską. I śmierć oddawała jeden po drugim zagrabione skarby cesarskie. Słowik zaś śpiewał dalej. Nucił o cichym cmentarzu, gdzie kwitną białe róże i bez oraz gdzie rośnie bujna trawa zroszona łzami tych, co pozostali przy życiu. Śmierć, słysząc to, poczuła tęsknotę za swym ogrodem. Uniosła się i odpłynęła oknem niczym zimna, biała mgła. Dzięki ci, dzięki, mały niebiański ptaszku, zawołał cesarz. Znam cię dobrze. Z mojego to rozkazu zostałeś wygnany z miasta i cesarstwa. A jednak śpiewem swym przegnałeś złe duchy od mojego łoża i śmierć od mojego serca. Jakże mam ci to wynagrodzić? Już mnie nagrodziłeś, powiedział słowik. Widziałem łzy w twych oczach, gdy ci śpiewałem po raz pierwszy. A tego nie zapomnę nigdy, bo to są klejnoty najdroższe sercu śpiewaka. Teraz śpij, a wkrótce wstaniesz rześki i zdrowy. Ukołyszę cię śpiewem. Zanucił znowu, cesarza zaś ogarniał sen słodki i dobroczynny. Wstał zdrowy i silny, gdy pierwsze promienie słońca dotknęły jego twarzy. Nikt z jego dworzan ani służby nie odwiedził go, gdyż wszyscy sądzili, że umarł. Jeden tylko słowik siedział na gałęzi i śpiewał. Zostań ze mną na zawsze, zawołał cesarz. Będziesz śpiewał tylko wtedy, gdy sam zechcesz, a sztucznego ptaka potrzaskam na kawałki. Nie rób tego, powiedział słowik. Uczynił tyle dobrego, ile mógł. Zatrzymaj go przy sobie. Nie mogę mieszkać w pałacu, ale wołaj mnie zawsze, gdy ci będę potrzebny, a wtedy przylecę. Siądę na gałęzi u okna, zaśpiewam pieśń, która napełni cię radością i dobrymi myślami. Będę śpiewał o szczęśliwych i o tych, którzy cierpią. Zaśpiewam o tym, co dobre i złe, i o wszystkim, co ukryte jest przed tobą. Mały ptaszek dociera wszędzie, pod strzechy biednego rybaka i rolnika i wie wszystko, co się dzieje z dala od twego pałacu. Wolę twe serce od korony, chociaż i korona ma w sobie coś czcigodnego i świętego. Przylecę zawsze i zaśpiewam. Jedno tylko mi musisz przyrzec. Wszystko, zawołał cesarz. Wstał, ubrał się we wspaniałe szaty i przyłożył do serca ciężką od złota szablę na znak przysięgi.
O jedno cię proszę. Nie mów nikomu, że masz małego ptaszka, który ci wszystko opowiada, a gdy dotrzymasz słowa, sprawy państwa pójdą lepiej. Słowik, wypowiedziawszy te słowa, odleciał. Zaraz potem zjawili się dworzanie, chcieli zobaczyć zmarłego cesarza. Osłupieli ze zdumienia, gdy cesarz powiedział: Dzień dobry, moi mili.